Moi drodzy, Majek z tej strony, witajcie w nowej serii na kanale i w tej serii będę Wam pokazywał, jak należy prawidłowo tworzyć komponenty na strony internetowe. Prawidłowo, czyli z zachowaniem zasad UI i UX, czyli User Interface, User Experience, ale i będziemy też dbać o accessibility, czyli o użytkowników niepełnosprawnych, którzy korzystają z jakichś specjalnych technologii asystujących do przeglądania internetu. I moi drodzy, pierwszą rzeczą, którą chciałbym Wam pokazać, jest to, że przyciski są w zależności od tego, na jakim systemie je przeglądamy, na jakiej przeglądarce, to przyciski są inne, różne. Tutaj mamy jeszcze selecta z boku, nim się nie przejmujcie. Natomiast zobaczcie, że na przykład na Firefoxie, być może jest to słabo dostrzegane w tym momencie, natomiast te rogi są delikatnie bardziej zaokrąglone niż chociażby na Safari, gdzie zaokrąglenia w ogóle nie ma, no i delikatnie bardziej niż na przykład na Brave'ie, czyli na Chromie. Co więcej, zauważcie, że no właśnie ten select fajnie to obrazuje, bo tutaj mamy jeszcze hovera na Firefoxie, jakiś taki hover jest. Ta opcja numer 1, ten select jest taki też szary, gdzie na Chromie, na Brave'ie on jest całkowicie biały, jak widzicie. Na Safari to już w ogóle zupełnie inaczej wygląda. Natomiast przyciski domyślnie na iOSie, na macOSie, na Windowsie, na Androidzie, one wszystkie będą na każdym z tych systemów wyglądały inaczej. Na Linuxie pewnie jeszcze inaczej. Także to jest pierwsza rzecz, o której warto wiedzieć. Druga rzecz, o której warto wiedzieć, to to, kiedy używać buttonów. Ponieważ nierzadko jest taka sytuacja, że chcemy na przykład zrobić sobie przycisk, który odsyła nas na jakąś stronę, jak na przykład w tym przypadku. Mamy tutaj trzy przyciski, trzy buttony, które tak naprawdę buttonami nie są. To są zwykłe linki. I moi drodzy, zasada jest taka, że button używamy wtedy, kiedy ma zostać wykonana jakaś akcja. Na przykład chcemy otworzyć nawigację mobilną, chcemy wysłać formularz, chcemy zamknąć jakiś modal. Jeżeli klikniemy przycisk i coś się wykona, jakaś akcja, no to wtedy korzystamy z przycisków, z buttonu. Natomiast jeżeli chodzi o elementy, które nas przenoszą na jakąś inną stronę, na inną podstronę, na inne miejsce na naszej stronie, tak, możemy mieć też kotwicę i na przykład z góry strony przejechać gdzieś na dół strony, wtedy korzystamy z tagów A. I tagi A możemy bez problemu ostylować wizualnie dokładnie tak samo jak button, ale one wtedy buttonem oczywiście nie są. W tym miejscu też myślę, że warto dodać, że button będzie reagował zarówno na spację, jak i na Enter, natomiast link, zobaczcie, w tym momencie klikam spację, nic się nie dzieje, kliknę teraz Enter i w tym momencie spróbowała mi się tutaj otworzyć na CodePenie ta strona Twittera, ale jak widzimy nie działa, nie ładuje się, ale chodzi o to po prostu o sam fakt, że jeżeli chodzi o linki, to jeżeli ktoś korzysta z taba, Shift Taba, zauważcie, że w tym momencie pojawia się outline na tych naszych linkach, czyli w tym momencie jestem sfokusowany na linku do Twittera, teraz Facebooka, teraz Google+, aż zapomniałem, że to kiedykolwiek istniało. I gdyby to był przycisk, mogę tutaj włączyć interakcję z tym elementem za pomocą spacji lub Entera. Jeżeli chodzi o link, spacja nie działa, klikam teraz spację, uderzam spację, nie działa, klikam Enter, ponownie przeładowanie strony, no i tutaj w tym CodePenie tej oczywiście strony nie otworzymy.
Natomiast jeżeli mamy ikonę w naszym przycisku, to zasada jest taka, że warto dodać opis, żeby użytkownik naszej strony wiedział, co dana ikona przedstawia. Ponieważ jeżeli jest jakaś osoba niewidoma, to jej czytnik ekranu no niestety nie przeczyta obrazka, nie przeczyta ikonki. Jeżeli to byłby w ogóle jakiś tam plik SVG, to byłby sam kod, same cyferki, literki, więc sama ikona w żaden sposób nie pomaga użytkownikom, którzy są niewidomi. Dlatego zasada jest taka, że w takich przypadkach warto dodać jakiś tekst do naszego przycisku. Powiększymy może sobie tutaj MDN-a. Tu akurat właśnie mają bardzo fajny przykład odnośnie tego. Zobaczcie, że wewnątrz przycisku mamy naszą ikonkę SVG, czyli naszą gwiazdkę, no i mamy tekst, żeby dodać to do ulubionych. Czyli jeżeli użytkownik z czytnikiem ekranu dojdzie do tego elementu, no to czytnik ekranu przeczyta mu ten tekst. Jeżeli osoba zdrowa zobaczy taką ikonkę, to też od razu ma podpowiedź, że ten przycisk dodaje stronę do ulubionych. Więc pamiętajcie, że jeżeli osoba korzystająca z technologii właśnie asystujących, czytników ekranów i tak dalej, potrzebuje opisu do przycisku, to zdrowa osoba również może z takiego opisu skorzystać. Więc jeżeli macie przycisk, gdzie mamy tylko i wyłącznie ikonkę, dodajcie tam tekst opisujący, co ten przycisk robi. Natomiast to oczywiście nie zawsze mamy możliwość dodania takiego tekstu. Lub też ikonka jest na tyle rozpoznawalna, że każdy wie, każdy zdrowy człowiek wie, co ona robi. Przykładem będzie chociażby burger ikonka, do której zaraz przejdziemy. Każdy, kto zobaczy taką ikonkę, wie, że ona otwiera nawigację mobilną, prawda? Więc zdrowa osoba, która widzi, tutaj dodatkowego opisu nie potrzebuje. Ale osoba niewidoma, no już taki opis potrzebuje. Dlatego co możemy zrobić, to po pierwsze możemy dodać taki tekst, jak tutaj widzicie, a następnie za pomocą CSS-a ukryć go wizualnie, czyli on na stronie sobie jest, natomiast wizualnie my go nie widzimy. Ewentualnie drugim sposobem jest po prostu dodanie aria label. Tu akurat pierwszy problem z tym wszystkim polega na tym, że tutaj został ten element stworzony za pomocą tagu A. To powinien być button, także możemy to zmienić na button, tylko że w tym momencie ten button pewnie nie będzie, no właśnie, nie jest ostylowany, więc mamy background color nadany, ale tym się nie musimy na razie przejmować, ponieważ w takich sytuacjach co możemy zrobić, to do naszego buttona dodać sobie tutaj aria label, no i tutaj opisać, czym ten przycisk jest. Na przykład, że to jest do otwierania nawigacji mobilnej, burger ikonka. Chodzi po prostu o to, żeby dać szansę użytkownikom niewidomym, którzy polegają na czytnikach ekranów, żeby oni wiedzieli, co to jest ten przycisk, co on reprezentuje, co on robi. Kolejny aria, który chcę Wam pokazać, to aria pressed. Polega to na tym, że jeżeli mamy jakieś toggle, czy na przykład jeżeli mamy jakiś edytor tekstu, jak na przykład Google Docs, i mamy przyciski na przykład do pogrubiania tekstu, jeżeli w tym momencie ten przycisk wcisnę, tym oczywiście steruję się za pomocą JavaScriptu, to mamy coś takiego jak atrybut, może tutaj go zapiszę, żeby był widoczny.
aria pressed i on przyjmuje wartości albo true, albo false. Tym oczywiście steruje się za pomocą JavaScriptu i rola tego atrybutu jest taka, że w momencie, kiedy właśnie jakaś osoba niewidoma korzystałaby z chociażby Google Docs, to w tym momencie, jeżeli my wciśniemy sobie przycisk do pogrubiania tekstu, zmieniamy atrybut aria pressed na true. Dzięki temu osoba niewidoma będzie wiedziała, że ten przycisk jest wciśnięty, że pisze pogrubionym fontem. W momencie, kiedy go odkliknę, zmieniamy sobie to na false. Więc myślę, że jest to dość logiczne i proste do zrozumienia. Osoby niewidome też korzystają z edytorów tekstu, osoby niewidome też piszą książki, więc myślę, że o takim atrybucie warto wiedzieć. I moi drodzy, w myśl zasady no aria is better than bad aria, z tym Was na razie zostawię, bo temat aria jest oczywiście znacznie, znacznie szerszy, natomiast chciałbym, żebyście najpierw utrwalili sobie wiedzę z tego odcinka, a jeszcze parę tematów mamy do omówienia. Także pamiętajcie, że jeżeli mamy jakiś element, który przenosi nas na inną stronę, inną podstronę, inne miejsce na stronie, zawsze korzystamy z tagu A. Jeżeli mamy do wykonania jakąś akcję, otwarcie nawigacji, zamknięcie nawigacji, wysłanie formularza, wtedy korzystamy z buttonów. Jeżeli mamy ikonkę w buttonie, warto dodać tekst, ponieważ pomaga on tak naprawdę wszystkim, nie tylko niewidomym, ale wszystkim. Jeżeli nie mamy możliwości dodania tekstu na stronie, mamy aria label. No i jeżeli mamy jakieś przyciski, gdzie czy na przykład toggle, czy przyciski, gdzie coś nam się zmienia, warto dodać aria pressed true false. I wróćmy sobie teraz do naszego pierwszego CodePena, ponieważ ostylowałem sobie trochę przycisk. Oczywiście pierwsza ważna rzecz jest taka, że przycisk jest elementem klikalnym. Domyślnie my mamy tutaj zwykły kursor, naszą strzałkę, naszą myszkę. Więc co powinniśmy zrobić? To zawsze powinniśmy sobie nadać kursor pointer na naszym elemencie, żeby wskazać, że to jest element klikalny. Żeby było ładniej, możemy dodać jeszcze hovera, mamy taką akcję. I teraz zobaczcie, jeżeli byłbym osobą, która korzysta na przykład tylko i wyłącznie z klawiatury, nie może obsługiwać myszki, jeżeli wcisnę sobie Tab, Shift Tab, to zauważcie, że w tym momencie te elementy mi się podświetlają. Ja teraz za pomocą klawiatury mogę sobie tym sterować. To jest tak zwany outline. Outline po prostu wizualnie podpowiada nam, na którym elemencie obecnie się znajdujemy. Stety czy niestety, outline często jest brzydki, nie pasuje nam do designu. W takim wypadku możemy dać sobie button focus, a następnie dać sobie outline i ustalić na none. I zobaczcie, że w tym momencie, jeżeli sobie kliknę tab, jestem teraz na selekcie, jeżeli dam shift tab, w ogóle nie mam żadnej informacji, że jestem teraz na przycisku. Zniknęła mi ta niebieska ramka. Także wizualnie może coś naprawiliśmy, no ale ze względów na accessibility jest to oczywiście rozwiązanie złe, więc co powinniśmy zrobić? To jeżeli pozbywamy się outline'a, bo nam nie pasuje do designu, po prostu dodajmy jakieś inne elementy. Zobaczcie, dam sobie teraz tab, jestem na przycisku, dam sobie tab, podświetliło mi się na niebiesko nasz select, shift tab, cofam się, widzę, że jestem teraz na przycisku. Gdyby tych przycisków było teraz kilka, To zobaczcie, będę robił sobie taby, jak mi się CodePen przeładuje. Jestem na tym przycisku, teraz na tym, teraz na tym, cofam się. Ok? Dzięki temu widzę, na którym elemencie jestem. Więc o tym pamiętajcie, że żeby pozbyć się tego brzydkiego outline'a, który też swoją drogą na różnych przeglądarkach może wyglądać inaczej, na fokusa dajemy sobie outline none, a następnie dodajemy jakieś style, żeby poinformować użytkownika, na którym przycisku jest. I moi drodzy, dwie ostatnie wiadomości. Pierwsza jest taka, że minimalne rozmiary przycisku powinny wynosić 44 piksele na 44 piksele. Chyba Apple to zaproponowało i się tak przyjęło. Jest to po prostu według badań dobry rozmiar przycisku, najmniejszy rozmiar przycisku, żeby wszystkim użytkownikom dobrze się z takiego przycisku korzystało. A zanim podam Wam ostatnią rzecz, dajcie kciuka do góry, zasubskrybujcie kanał, jeżeli wynieśliście wartość z tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, będę mega, mega wdzięczny. No i tą ostatnią poradą odnośnie przycisków jest, moi drodzy, przestrzeń między przyciskami. Teraz te przyciski są wielkie, bo mam font size 64 piksele nadany. Natomiast również, żeby dbać o wszystkich użytkowników, gdyby to było mniejsze, dajmy na przykład, nie wiem, tam 24 piksele. Gdybyśmy na przykład byli na telefonie, małym ekranie, ktoś ma grube palce, to jest szansa, że przypadkiem wciśnie nie ten przycisk, który by chciał. Więc zadbajmy o przestrzeń między przyciskami, no i tak zadbać o tą przestrzeń oczywiście możemy sobie za pomocą chociażby marginesów. W tym momencie jest to dużo lepiej, ten margines błędu dla naszego użytkownika jest znacznie większy. Jak ktoś ma duże paluchy, no to wygodniej będzie mu się korzystało z naszej strony czy aplikacji, to oczywiście pozytywnie wpływa na user experience, co może potem wpłynąć też na zarobki na przykład. Komuś może spodobać się na przykład nasz sklep i kupi u nas, a nie u konkurencji, a z konkurencji ucieknie, bo właśnie będzie miała konkurencja zbyt ciasno te wszystkie przyciski rozmieszczone. Także moi drodzy, tyle w tym pierwszym odcinku z serii. Dajcie znać w komentarzach, jaki komponent omówić w kolejnym odcinku, a tymczasem do następnego. Cześć!